W Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumieli, tak że jeden drugiego pytał, co to jest. Nowa jakaś nauka z mocą? Nawet duchom nieczystym rozkazuje i są mu posłuszne. I wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie po całej okolicznej krainie galilejskiej. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, za pięć minut skończę kazanie i wtedy wszyscy wstaniemy i wyznamy naszą wiarę. Co tydzień w niedzielę razem, wspólnie w kościele, po kazaniu, głośno wypowiadamy te wszystkie prawdy, w które, w które wierzymy. I tak będzie dzisiaj też. I pierwsze, pierwsze zdanie, które wypowiemy, będzie brzmiało: wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. I, i to zdanie, ono jest brzemienne w konsekwencje. To, to jedno krótkie, proste, pierwsze zdanie z credo, ono ma bardzo ważne skutki. Bo jak wierzę w jednego Boga, to znaczy, że nie ma innego. To znaczy, że tylko do tego Boga będę się zwracał o pomoc. To znaczy, że od tego Boga i tylko od Niego wszystko w moim życiu, życiu zależy. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. Jeśli wierzę w jednego Boga, który jest Ojcem Wszechmogącym, to wiem, że ten Bóg jest dobry, że ten Bóg nie jest mi obojętny, nie jest obojętny na mój los, że ja jestem Jego ukochanym dzieckiem, że ten Pan Bóg jest mi życzliwy, że ten Pan Bóg o mnie dba, że jest dobrym Ojcem i że jest wszechmogący. Jak Pan Bóg jest wszechmogący, to znaczy, że wszystko od Niego zależy. To znaczy, że od Niego zależy moje zdrowie, moja przyszłość, moje powodzenie, moje szczęście. Wszystko od tego Pana Boga zależy. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. I jeżeli wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, to nie będę nigdy zabobonny ani przesądny. Nie będę się bał piątku trzynastego. Nie będę się bał kota przelatującego czarnego przez, przez drogę. Nie będę się bał przywitać przez próg. Bo to od Boga zależy moja przyszłość, moje szczęście i moje, i moje bezpieczeństwo. Tak na marginesie, jak mieszkałem w Toronto, wiecie, w Toroncie, w Toronto, wielkim mieście, w żadnym wieżowcu nie ma trzynastego piętra. Winda jedzie z dwunastego na czternaste. Taki narodowy, kanadyjski, wiecie, przesąd.
A nie tak będzie między nami. Jeżeli wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, to, to nie będę nosił amuletów, talizmanów na szczęście, nie będę jakiegoś pierścienia Atlantów nosił, albo w domu nie będę trzymał drzewka szczęścia, bo moje szczęście od Boga zależy. To w Nim szukam mojego, mojego bezpieczeństwa. Jeżeli wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, to nie będę chodził do bioenergoterapeuty, bo znów moje zdrowie od Pana Boga zależy. U Niego będę szukał pomocy. I tylko, i tylko u Niego. Jak wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, to nie będę chodził do wróżki, ani nie będę horoskopów czytał, ani do jasnowidza nie będę się, nie będę się wybierał. Bo moja przyszłość nie od gwiazd zależy, ani nie od, nie od mojej ręki, z której można wróżyć. Tylko moja przyszłość zależy od dobrego Boga i od moich dobrych, codziennych wyborów. I mówię o tym dlatego, że dzisiaj Jezus wyrzuca złego ducha w Ewangelii. Wiecie, opętania, tak, że ktoś ma złego ducha, to, to nie są częste rzeczy. To oczywiście często się nie zdarza. Ale się zdarza. Ale się zdarza. A w moim życiu spotkałem kilka takich osób, które właśnie pomocy takiej egzorcysty, egzorcysty no, potrzebowały. Więc nie jest to częsty problem, ale jest. Ale źródłem tych problemów prawie zawsze jest łamanie pierwszego przykazania. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Łamanie tego, tego przykazania często owocuje różnymi duchowymi problemami. Jak inwestujesz swoją wiarę nie w Boga, tylko w cokolwiek innego, w jakieś zabobony, inne praktyki, no to zaczynają się duchowe problemy. Nie od razu zostaniesz opętany, to oczywiste. Ale to jest taki pierwszy krok. Łamanie pierwszego przykazania, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, to jest taki pierwszy krok do, do wchodzenia właśnie w relację ze, ze, ze złym duchem. Od tego się zaczynają problemy duchowe, nieraz właśnie włącznie z jakimś, z jakimś duchowym dręczeniem czy, czy, czy opętaniem. Coraz więcej jest tego. Wiecie, w dwa tysiące osiemnastym roku w Watykanie był specjalny kurs dla egzorcystów. dwieście pięćdziesiąt księży przyjechało z pięćdziesięciu krajów świata na ten kurs, żeby się uczyć właśnie tych, tych egzorcyzmów. Bo to jest problem światowy. To jest problem światowy. Ludzie odchodzą od Pana Boga i wtedy, i wtedy zły duch ma pole do, do popisu. Papież Franciszek też księży zaczynał, za, zachęcał w dwa tysiące siedemnastym roku, żeby się nie bali ludzi odsyłać do egzorcystów, jak, jak mają takie, mm, takie problemy. Więc sam papież też ten problem widzi i, i o nim mówi. Ale wspominam właśnie ze względu na, na tą dzisiejszą Ewangelię. Jezus, Jezus pokonuje złego ducha. Te problemy duchowe istnieją. Nieraz, nieraz no, bardzo ludziom dokuczają, ale nie mają tych problemów ci, którzy wierzą w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego i tylko w Niego.